Witajcie drodzy gramowicze, z tej strony Myszasty, a to, co przed sobą widzicie, to Child of Light. Gameplay z Child of Light, nie mój gameplay, b-roll, który został przygotowany przez twórców. No a ja Wam w tym momencie, posługując się właśnie tutaj tą ilustracją, prawda, opowiem nieco o grze. No tutaj widzimy sam początek niemalże. Ta mała dziewczynka w koronie to niejaka Aurora, główna bohaterka gry, która w wyniku pewnych niefortunnych zdarzeń zapada w śpiączkę. Akcja gry dzieje się w krainie, która nazywa się Lemurią, jest taka baśniowa kraina. No i dziewczynka oczywiście, będąc w tej śpiączce, właśnie we śnie trafia do tejże krainy, która jest, z tego co powiadali twórcy i co tam można było wnioskować z kilku pierwszych, prawda, rozmów, została zdominowana przez podstępną Czarną Królową, która uwięziła gdzieś gwiazdy, księżyc i słońce. No i ogólnie tutaj naczyniła dużo zła, a naszym zadaniem jest po pierwsze znaleźć wyjście z tej krainy, oczywiście obudzić się, dotrzeć znów, spotkać swojego ojca, no i oczywiście przy okazji pomóc mieszkańcom tejże krainy. Jak widać w eksploracja, no tutaj na razie Aurora biega, no jest klasyczna dla każdej praktycznie gry platformowej. Tym, co tutaj może jedynie wyróżniać tą grę i tak naprawdę przyznam szczerze, że bardzo mi się spodobało, jest fakt, że no ten styl artystyczny, taki nieco przypominający niektóre, twórcy zresztą się na to powołują, niektóre filmy animowane studia Ghibli, no, taki bajkowy właśnie, nieco rozmyty, pastelowy, no robi swoje, naprawdę ta gra wygląda świetnie. No tu już widzimy właśnie troszeczkę późniejszy etap gry, gdzie umiemy latać, tak, bo z czasem nauczymy się latać, zmienia to oczywiście nieco też sposób eksploracji, ale przyznam szczerze, że troszeczkę za mało i za krótko moim zdaniem. Na początku poruszaliśmy się właśnie na piechotę, było z tym związanych kilka zagadek, ciekawych dosyć zresztą, niekiedy niezbyt skomplikowanych, ale dosyć prostych. Tutaj też zresztą mamy właśnie jedną zagadek, towarzyszy nam mały świetlik, prawda, który nazywa się Igniculus, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie. I właśnie też z jego pomocą, bo co ciekawe, w grze sterujemy nie tylko samą Aurorą, ale na samym niemalże początku pojawia się Igniculus i również nim. Jedną gałką pada sterujemy dziewczynką, a drugą gałką pada sterujemy Igniculusem. No i tutaj mamy właśnie taką prostą zagadkę, prawda? Musimy po prostu pobawić się tutaj światłem, cieniem i tak dalej i uruchomić przejście do kolejnej krainy. Takich zagadek jest dosyć sporo, choć przyznam szczerze, że no, mogłyby być niektóre z nich nieco trudniejsze, bardziej skomplikowane, no, wymagające nieco więcej od nas. No i właśnie, tutaj w tej chwili mamy rozmowę z jedną z bohaterek niezależnych, która zresztą dołączy do naszej drużyny. <clears throat> O tym zresztą za chwilę. Świetlik też jest z nami, ale on nie bierze udziału w walce bezpośrednio. Biorą bohaterowie niezależni. No i właśnie, dialogi wyglądają w ten sposób. No, jeżeli ktoś liczył na to, że będziemy tutaj mieli, nie wiem, jakieś opcje do wyboru, to nie. Jest to po prostu opowieść, która jest nam przedstawiana od początku do końca, dlatego mamy dialogi, są one tutaj właśnie przedstawione w takiej dosyć prostej formie, wyświetla nam się po prostu tekst, z tym, że no nie mamy żadnej absolutnie możliwości ingerencji w wypowiedzi Aurory, czy nie wiem, wyboru jakichś opcji dialogowych. No są po prostu, to jest po prostu no, sposób na opowiedzenie historii. Tak naprawdę poza tymi dialogami, które wcześniej widzieliście też w dymkach, gdzieś na terenie gry, co się zresztą dosyć rzadko zdarza. No najczęściej jednak wygląda to właśnie w ten sposób, że mamy tutaj po prostu przedstawioną właśnie historię całą w postaci tych rozmów między postaciami. No tutaj Aurora teraz dotarła do posągu, z którego wyciągnie miecz. Tak, małe nawiązanie do legendy arturiańskiej. I właśnie. Skoro mamy miecz, to pewnie będzie też za chwilę walka. No i właśnie. Walki, przyznam szczerze, są naprawdę fajne. Z tym, że od razu polecam wszystkim, którzy chcieliby od tej gry jakiegokolwiek wyzwania. Jeżeli nic w wersji oczywiście tej pełnej, prawda, już wyjściowej się nie zmieni, wybrać najwyższy poziom trudności. Dlatego, że walki po 3 godzinach gry no, naprawdę nadal nie sprawiały wielkiego wyzwania. A jak to wygląda właśnie widzicie w tym momencie. W tej chwili walczy sama Aurora, później będziemy jeszcze mogli obejrzeć walkę też z dwoma postaciami. Przypomina to nieco właśnie system znany chociażby z Final Fantasy. Wykonujemy naprzemiennie ruchy. Na dole mamy pasek. Widzicie, na pasku są w tym momencie zarówno postacie nasze, jak i przeciwników. Od szybkości postaci zależy, w jakim tempie ona przesuwa się. Można to oczywiście też modyfikować czarami. Przesuwa się ona po pasku. W momencie, kiedy pasek dochodzi do czerwonego pola, w tym momencie gra się zatrzymuje w naszym przypadku. Wybieramy sobie jeden właśnie, o tutaj mamy coś takiego. Wybieramy sobie akcję, którą chcemy wykonać. I my tej akcji nie wykonujemy. Każda akcja też ma swój koszt czasowy, jak gdyby są akcje szybkie, wolne. I w tym momencie przesuwamy się po czerwonym pasku i do egzekucji tejże akcji dochodzi, kiedy nasza postać dojdzie do samego końca.
I przyznam szczerze, że świetnie się ta metoda sprawdza, <laughs> dlatego że no nie mamy problemów z właśnie, nie wiem, nie jest to walka zręcznościowa. Można się spokojnie zastanowić, wybrać to, co chcemy zrobić, czas się naprawdę zatrzymuje. Możemy się właśnie bronić, atakować, wybierać kilka form różnych ataków i tak dalej, łykać miksturki, robić wiele rzeczy. Co ciekawe, widzieliście też może przez kilka chwil świetnika Igniculusa, który podświetlił postać przeciwnika. To jest bardzo ważna rzecz, warto tego używać w czasie walki, dlatego że w ten sposób spowalniamy przeciwnika, on oślepia ich po prostu swoim światłem, z tym, że to światło, jak widzicie, tutaj miga teraz taki czerwony pasek, ono się musi zregenerować po jakimś czasie, to się wyczerpuje, ale widzicie też takie świecące roślinki na dole. Kiedy Ignikulusem najedziemy na taką roślinkę, uwalniają się takie małe kulki, które przede wszystkim uzupełniają jego energię, a również przy okazji nasze punkty akcji, manę czy życie. Także tutaj w tym momencie <coughs> właśnie atak obszarowy mieliśmy. W tym momencie warto właśnie naprawdę zacząć kontrolować Igniculusa i wykorzystywać w czasie walki, bo to naprawdę bardzo dużo daje. Tutaj szybkość jest tak naprawdę najważniejszą rzeczą. No i właśnie teraz widzieliście. Co ciekawe, można przerwać właśnie atak. Widzieliście to przed chwilą. Jeżeli zdarzy się coś takiego, że będziemy na czerwonym pasku, a przeciwnik w tym czasie nas zaatakuje, zada nam obrażenia, a nam nie wyjdzie rzut obronny, gdzieś tam w domyśle oczywiście ukryty. Są skille, które zwiększają tą szansę, o tym zresztą za chwilkę. Dość krótko zresztą, bo tam materiału nie ma zbyt wiele. Możemy przerwać atak przeciwnika, to znaczy on będzie nakazany, również przeciwnik może nasz, ale niestety nie zostanie wykonany, dlatego że przerwało nam to w jakiś sposób koncentrację. Także jest to dosyć istotne. No i oczywiście za walki dostajemy punkty doświadczenia. Punkty doświadczenia w tym momencie zwiększają automatycznie, znaczy pozwalają nam przeskakiwać na poziom. Przy przeskoczeniu na poziom automatycznie z automatu dostajemy losowe chyba, bo to za każdym razem było inaczej. Po kilka leveli zaliczyłem, więc widziałem to. Teraz to właśnie zobaczycie, tak, do różnych statystyk. Tak. No oczywiście znajdujemy różne przedmioty, no i punkt, na każdym levelu dostajemy jeden punkt na drzewka skilli. Są one, jak widać, dosyć rozbudowane. Tutaj nie ma jeszcze wszystkich skilli ujawnionych. Możemy je rozwijać równolegle, pojedynczo, co tylko sobie w tym momencie tutaj życzymy. No i oprócz tego jeszcze dostajemy właśnie kamienie. To jest dość ważne, bo one znacznie wzmacniają nasze możliwości i zdolności. No i podobnie jak w przypadku na przykład Diablo właśnie możemy sobie te kamienie łączyć, zaraz też zresztą zobaczymy, i tworzyć w ten sposób nieco mocniejsze. No i widzicie, mamy trzy sloty. Nie mamy tutaj broni, nie mamy pancerza, one są domyślne jak gdyby dla każdej postaci, ale różne kamienie, różne kombinacje tych kamieni i tak dalej dają nam różne cechy. Wzmacniają odporności, nadają broni na przykład cech zadających obrażenia od ognia, dajmy na to, co jest ważne, przeciwnicy mają na to odporności i tak dalej, i tak dalej. A póki co kończę. Trzymcie się, na razie.